Witajcie! Oj, nie chciało nam się ruszać, no ale cóż. Przed nami jeszcze północny fragment Transalpiny, a punktem docelowym tej części relacji jest wyjątkowy Sybin.
Ciąg dalszy Transalpiny.
Noc w sumie nie tak na dziko, <laughs> trochę było prawie jak na kempingu.
Chyba z 8 samochodów z Polski było.
Tak. Trochę Rumunów. Myślałem, że będzie niebo bardzo jakieś takie spektakularne, ale nie, bardziej spektakularne widzieliśmy pod zamkiem Spiskim.
Zamkiem Spiskim.
No tam było przepięknie. Jadąc przez wioski natknęliśmy się na zamek Kalnik. Na szczęście dla naszych widzów był zamknięty, bo pewnie znowu bym was ciągał. Wybudowany w XIII wieku zamek wraz z 6 podobnymi zamkami regionu jest wpisany na listę UNESCO i stanowi ciekawy przykład przemiany zamku feudalnego w zamek chłopski, typowy dla tej części Saskiego Siedmiogrodu. Kolejna ze wsi nękanych przez wampiry w Transylwanii. Takie daszki trochę.
Mhm.
No. Coś cyganie.
Nie, to nie są cyganie. Za mało ozdóbek było.
Jesteśmy w Hermannstadt, czyli po rumuńsku w Sybinie. Miasto, w której do tej pory żyje duża diaspora niemiecka, Saska. Sasi zostali tutaj, w ten region Rumunii, szczególnie właśnie upodobali sobie Sybin, zostali ściągnięci w średniowieczu jako fantastyczni górnicy i uchowali się, no i została jakby ta część tej ludności do tej pory. Z tymi korzeniami niemieckimi, kultywującymi tą tradycję, język. Sybin obecnie jest od 919 roku w granicach Rumunii. Wcześniej był w Cesarstwie Austro-Węgierskim. Zapraszamy Was na spacer po Sybinie. Prawosławna katedra tutaj w Sybinie została wzniesiona na początku XX wieku na wzór Hagii Sofii. W Hagii Sofii jeszcze nie byliśmy.
Tutaj w tym Sybinie to jakbyśmy się zupełnie w innym świecie znaleźli trochę. Nie, właściwie nie ma śladów takiej potworkowatej architektury, nie?
Tak.
Socjalistycznej.
Tak, nie natrafiliśmy. Wjeżdżając tylko były nowe bloki takie, jak się teraz buduje.
No tak. Ale to jak w każdym dużym mieście.
Tak, w każdym mieście. A tutaj nie było w ogóle.
Nie ma takich straszydeł.
Tak, no przynajmniej od tej strony, co my wjechaliśmy teraz.
Ale nie, tam gdzieś jak czytałam, to właśnie jedno z nielicznych miast właśnie, które tak się oparło, że tak powiem.
To się uchował. No.
Stoimy tutaj teraz przy katedrze ewangelickiej, gotyckiej, wybudowanej na przełomie XIV i XV wieku na miejscu wcześniejszego romańskiego kościoła. Co ciekawe, dach mnie przynosi, inna kolorystyka jest, ale dach przywodzi mi na myśl katedrę Świętego Stefana w Wiedniu, też z tym taką romboidalną taką strukturą. Zbliżamy się do mostu Kłamców i legenda mówi, że jeśli przejdzie po nim kłamca, to most runie. Więc zobaczymy. A most jest przewieszony nad główną ulicą prowadzącą z górnego do dolnego miasta. Jak widać, jesteśmy na moście. Most się pięknie trzyma, co mówi samo za siebie. Sybin nazywany jest najpiękniejszym miastem Transylwanii, a nawet Rumunii. Założony przez Sasów pod koniec XII wieku był najważniejszym z siedmiu miast Transylwanii. Stąd właśnie wywodząca się od niemieckiego Siebenbürgen polska nazwa Siedmiogród. Istniało tu aż 19 cechów rzemieślniczych i był to niezwykle ważny punkt na trasie pocztowej z zachodniej Europy do Turcji, Persji, a nawet Chin. To właśnie rzemieślnikom i kupcom zawdzięczamy tak zwane domy z oczami. Ich rodowód jest brutalnie przyziemny. Na poddaszach po prostu mieściły się magazyny, które potrzebowały wywietrzników. Ciekawostką jest, że parę lat po namalowaniu panoramy racławickiej Jan Styka na zamówienie Węgrów namalował panoramę siedmiogrodzką dotyczącą bitwy Józefa Bema właśnie pod Sybinem. Niestety ten obraz zachował się tylko w fragmentach. Tutaj to podejście tymi schodkami tak mi się trochę kojarzy z warszawską Starówką. Też jest kilka takich urokliwych, jak się idzie skarpą od Wisły do góry. Tutaj na tym dużym placu znajduje się między innymi kościół katolicki, też pod wezwaniem Świętej Trójcy. No i to taki ewidentny przykład wpływów austriackich z czasów, kiedy Sybin się znajdował w granicach monarchii Habsburgów. Taki typowy austriacki barok.
Tutaj mamy pałac Bruckenthala z XVIII wieku, który ewidentnie przyćmił swoim ogromem i rozmachem, znajdujący się obok ratusz w tym niepozornym budyneczku. Właśnie znaleźliśmy sposób na <laughs> nachalne cyganki, próbujące wcisnąć jakieś wiechcie.
Tak, znaleźliśmy jaki to sposób.
A nie. No, następna tutaj. Ten Sybin bardzo urokliwe miasteczko. Chociaż język często słychać niemiecki akurat, to można by pomyśleć, że właśnie się jest gdzieś na południu Niemiec, no może Austria, tam okolice Salzburga.
Cukrowa ściana
O, rzeczywiście.
prowadzi nas wprost do filharmonii.
Filharmoniki. Jak w każdym szanującym się średniowiecznym mieście, także w Sybinie nie mogło zabraknąć murów miejskich. Tutaj się ostał kawałek zrewitalizowany, z basztami.
Przyjemnie schować się w cień.
Tak, tym bardziej w takiej piwnicy, gdzie jest <laughs> bardzo przyjemnie chłodno.
A że przyszła pora obiadowa akurat
Tak, postanowiliśmy,
i zobaczyliśmy bardzo obiecujące opinie o miejscu.
tak, w którym jesteśmy i postanowiliśmy skosztować kilku potraw tutaj rumuńskich. Pamiętam, że się wszystko nazywało.
<laughs> To tak, tutaj mamy sarmale.
Mamy, tak, kieszonki takie z kapustą kiszoną.
To jest chyba pepanacji, z tego co...
Nie, to jest ta, polenta do tego.
Nie? Polenta. A, polenta.
I ty też masz polentę, to jest takie ragu, a się nazywa to...
A nie pamiętam jak. Sprawdzaliśmy przed chwilą.
No dokładnie, to chitura.
To chitura.
I sarmale mamy tutaj.
I sarmale. Jest mięsko, tu jest jakaś kiełbaska ichniejsza, jajeczko sadzone, no i polenta.
I to wszystko jeszcze z serkiem, także <laughs> bardzo pysznie.
Tutaj mamy takie kiszonki z kapusty kiszonej, mięsne, z kapustką właśnie z polentą. I bardzo smaczne piwa mają tutaj w Rumunii.
No dobrze, to przyszedł czas na deserek. Chociaż nie spodziewaliśmy się, że to jest to deserek, weźmiemy to zdanie.
Czyli tak. Papanashi.
Papanashi.
Panashi. Z bryndzą chyba taki smażony pączek jakiś taki.
Ciekawe, pączuś chyba jakiś taki. W środku.
Tak, taki pączek. Pączek taki tutaj.
Pączuś taki.
Oczywiście gorący, gorący, świeżo wyjęty z oleju.
Z jakimś nadzieniem. Mhm.
Pyszny. Naprawdę. Nic po wystygnie. No to drepczemy do auta, bo nam się tak do końca parkingu, bo musieliśmy na płatnym stanąć.
Samochodu zostało kilka minut.
No się taki zwykły przy ulicy. No możemy
Z czystym sumieniem polecić.
z czystym sumieniem polecić. Tak wszystko było przepyszne, świeżutkie, ale strasznie sycące. A teraz jedziemy dalej. Zobaczymy, gdzie nas droga zaprowadzi.
Dotarliśmy chyba dzisiaj do ostatniego punktu zwiedzania, chociaż za dużo tych punktów nie było. Jeszcze jakiś wypadek był po drodze.
Tak, ponad godzinę staliśmy.
Staliśmy na drodze, nie było żadnego objazdu, nic. No, jesteśmy w Mediasz teraz.
W tej chwili znajdujemy się na terenie tak zwanej Twierdzy Małgorzaty. Też kościół, można powiedzieć, na wzór kościołów warownych. Co ciekawe, w tym mieście książę siedmiogrodzki Stefan Batory złożył pacta conventa przed posłami polskimi, co umożliwiło mu elekcję na króla polskiego.
Mediasz oczywiście oficjalnym językiem jest rumuński, natomiast głównym, którym się ludzie posługują, tak samo było w Sybinie.
Mhm.
Ludzie się posługiwali przede wszystkim niemieckim, dopiero później rumuńskim.
Miasteczko samo w sobie może nie jest jakieś spektakularne dla turysty, ale parę takich ciekawych detali można wyhaczyć. Tak jak na przykład ta brama, która jest zdewastowana już, no ale tak można sobie wyobrazić, jak to musiało wyglądać.
Tak, ale przepiękne. Kiedyś się ludziom chciało.
Proszę bardzo, odnaleźliśmy szczegół ze zdjęcia z przewodnika. Nie, on jest w ogóle zaskoczony, że tutaj ktoś przyszedł. On nie jest przyzwyczajony do obcych.
Tutaj do niego ktokolwiek przychodzi. No tutaj sobie teraz. Wyjeżdżamy z Mediasz. No, bardzo przygnębiające. Przynajmniej w moim odczuciu miasteczko. Straszna bieda. No i takie wrażenie jak w takich gorszych dzielnicach. Myślę, że każdy z nas zna takie miejsca.
To całe centrum takie było trochę.
Tak, całe to miasteczko takie,
Tak nie zachęcało, żeby tam w ogóle zostać i jakoś tak, nie wiem ile tam byliśmy, 20 <laughs> minut.
że lepiej po zmroku chyba się nie zapuszczać. No, może pół godziny, ale...
Ale tak się chciało już jakby stamtąd odjechać. To ja miałam takie odczucie.
No oczywiście ten zamek, kościół, zamek, kilka kamieniczek rzeczywiście stary. A wszystko zaniedbane, zniszczone. No szkoda. A propos kościołów warownych tutaj w tym regionie Transylwanii.
Bo właśnie minęliśmy kościół warowny w Mosznie tym razem.
Kolejny, tak. Jest tutaj od groma. Zachowało się około 300, czy ponad nawet 300. Więc chyba każda mieścina miała. No, to pokazuje też, jakie to były no, niespokojne tereny. Tak.
W XV, XIV wieku. No tą wieczorową porą jesteśmy w Sighisoara.
Sighișoara.
DJ 106 przez 11 kilometrów.
Już po prostu plącze się język już z zmęczenia chyba.
Tak, już nam się język. No. Dzisiaj w poszukiwaniu prysznica dotarliśmy aż tutaj. Nie tak
Chcieliśmy się po prostu po ludzku, kulturalnie wykąpać.
<laughs> wykąpać, tak. No i szukamy kempingu. No i jeden znaleźliśmy, powinniśmy już tam być godzinę temu. Ale się okazało, że we wsi jest festyn. <laughs> I w związku z organizacją festynu kemping jest zamknięty.
Kemping jest zamknięty akurat od dzisiaj.
Tak, od dzisiaj do 15.
Zaproponowano nam hostel po drugiej stronie ulicy, ale po prostu my nie chcemy w hostelu spać, bo mamy wygodniejszy prawdopodobnie <laughs> materac i w ogóle.
No. Co, no ale doszliśmy do wniosku, no za dużo elementów i tak dalej.
No i za dużo przenoszenia właśnie tych elementów, bez sensu, szkoda nam czasu.
No ale w każdym, tak. No tym bardziej, że to jedna noc na szybko, tak. No znaleźliśmy kemping w Sighisoarze. Tak.
Nie, jeszcze był jeden po drodze, jeszcze taki na dziko był, ale <laughs> po prostu na drodze dojazdowej się okazało, że jest jakaś kupa piachu w ogóle i się...
Aha, tak. Bo jest przejazd, no bo był przejazd przez tory, trzeba było przejechać, no i nawigacja pokazywała,
Tak, i nagle zrobiło się nie wiem, z 9 kilometrów 18, więc stwierdziliśmy, że za 17 kilometrów i tak w Sighisoarze będziemy.
żeby ten, tak, objazdu. Już jedziemy tutaj. Tak, więc znaleźliśmy jakiś kemping tutaj w Sighisoarze. No, podjechaliśmy, miejsce było, ale no, cena nas zabiła, bo
No właśnie, a wcale nie ma jakichś dobrych takich super opinii, bo na Park for Nightie, tak, tam za kawałek miejsca
za kawałek betonu 170 lei sobie zliczyli, czy jakieś, no, prawie, no 150 parę złotych.
150 zł, no straszna cena po prostu.
Więc no, na szczęście jeszcze znaleźliśmy tak.
Ale tutaj parę kilometrów jeszcze dalej
Jest kemping, zadzwoniliśmy, tak, 12 km od Sighisoary.
jest też kemping, który ma świetne opinie w ogóle. No tak początkowo go nie braliśmy pod uwagę, bo dość no, drogi jakby tak
Znaczy no 100 lei, tak?
z kolei, ale już spaliśmy na tańszych o połowę, więc jakby zależało nam budżetowo bardziej, no ale trudno.
100 lei. No tak. Co zrobić? A wykąpać się trzeba, bo jutro śpimy najprawdopodobniej z niedźwiedziami na Transfogaraskiej.
Więc nawet własnym sumptem się nie wykąpiemy, tak jak mamy to w zwyczaju, bo <laughs> to nie z niedźwiedziem <laughs> może być ciekawie, z misiem.
Więc mi... No dokładnie, bo... Misiem. <laughs> Tak.
<laughs> Z miśkami.
No więc no jedziemy, dojeżdżamy. Nie wiemy, czy dzisiaj coś jeszcze nagramy.
Pewnie już będzie za ciemno, chociaż zobaczymy.
Czy no...
Właśnie. I tyle by było z naszych postanowień tutaj odnośnie szybszego zjeżdżania na miejscówkę.
Na miejscówki, tak. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. I przejeżdżaliśmy przez tak piękne, tak urokliwe, zaniedbane, straszliwie zaniedbane, tak, wioski, miasta, tą właśnie, tą saską, z kościołami tymi warownymi, no coś przepięknego.
Tak, miasteczka. Mhm. Z taką piękną zabudową też właśnie, jednolitą.
Tutaj ten region tej Rumunii jest naprawdę, no...
Mhm. Nie, każdy ma coś w sobie.
Tak, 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 tak.
Każdy ma coś do zaoferowania.
Każdy region Rumunii, z tych, właśnie na razie byliśmy w trzech tylko, ale jest zupełnie inny, ma zupełnie inną kulturę, ma zupełnie inną architekturę. No, coś wyjątkowego. Ale dziwi mnie to, że skoro tutaj te wszystkie saskie miasteczka, wioski są powiązane z Niemcami, że jakiś pieniądz za tym nie idzie.
Właśnie, jakieś wsparcie kapitałem.
Tak? Tak, jakieś granty unijne. Szkoda, bo naprawdę coś wyjątkowego. No nie nagrywaliśmy tego wszystkiego, bo myślę, że nikt by nie wytrzymał godziny oglądania wiosek, <laughs> a inaczej jak się jedzie i się widzi to na żywo. No ale coś pewnie po drodze jeszcze wrzucimy. My się żegnamy i do zobaczenia jutro. Pa, pa!
I tym akcentem kończymy ten odcinek. Tradycyjnie dziękujemy Wam za wspólnie spędzony czas i zapraszamy na kolejną relację z Rumunii. To za 2 tygodnie, bo za tydzień czwarta część budowy Frydvana 2.0. Do zobaczenia!